Słowo na poniedziałek. Nobla w dziedzinie ofiarologia otrzymuje. Na świecie dzieje się coś ciekawego. Coraz więcej osób nie walczy o lepsze życie, tylko o lepsze uzasadnienie, dlaczego czegoś nie da się zrobić. To jest właśnie kwitnąca dziedzina społeczna, ofiarologia stosowana. Nie trzeba jej studiować. Wystarczy codziennie uczestniczyć. W roli głównej ktoś, kto przegrywa z losem, systemem, ludźmi, pogodą, korkiem i algorytmem. Ktoś, kto nie ma wpływu, ale zawsze wie, dlaczego się nie udało. Skąd się to bierze? Bycie ofiarą ma ukrytą nagrodę. Daje współczucie innych, zwalnia z działania, pozwala zrzucić winę na zewnętrze. Psychologowie nazywają to wtórnym zyskiem z cierpienia. I niestety, im dłużej trwa, tym bardziej się opłaca. Dlaczego to nie działa? Bo z każdym nic nie mogę zrobić, wyrywasz sobie kawałek sprawczości. Mózg zaczyna kodować nowy schemat. Nie działam, bo nie mam wpływu. Dlatego nie działam jeszcze bardziej. Usprawiedliwienie dla siebie lepiej znieczula niż anestezjolog wysokiej klasy. Efekt? Energia życiowa schodzi jak powietrze z balonu po Sylwestrze. W biznesie wygląda to tak. Gdyby szef był inny, gdyby ludzie, znaczy ci lenie, byli bardziej zaangażowani. No, rynek totalnie zwariował. Nie wyszło, bo tamci powariowali z cenami. W domu wygląda to tak. Tak mi łeb pęka, że nie miałem siły iść na siłownię. Stres był tak wielki, że musiałam coś przegryźć przed północą. Jak mam to robić z dziećmi na karku? Z nim, z nią, to nie idzie się dogadać. A czasem wystarczy zmienić tryb warunkowy na tryb dokonany. Jak nie wejść w rolę ofiary? Oto trzy małe, uniwersalne rytuały przeciwko ofiarologii. 1. Zauważ język. Słowa typu muszę, nie mogę, nie da się, nie mam wyjścia to sygnały ostrzegawcze. Zastąp je pytaniem, co mogę zrobić mimo wszystko. 2. Odwróć proporcje. Na każde 10 minut narzekania zrób jedną minutę działania. To jedyny legalny kurs wychodzenia z roli ofiary. 3. Oddaj ster. Zrób dziś coś, co nie jest twoją winą, ale jest twoją decyzją. Wtedy dzieje się magia. Świat zaczyna reagować jak lustro, nie jak przeciwnik. W pracy. W organizacjach syndrom ofiary jest równie groźny jak brak kompetencji. Zespół ofiar potrzebuje lidera, który nie obiecuje raju, tylko używa słów sprawczych. Zróbmy to, na co mamy wpływ. Nie wszystko od nas zależy, ale coś zawsze. Nie jesteśmy tu, żeby się żalić, tylko żeby coś zmienić. W domu.
Rozsądek połączony z uśmiechem. Brakuje nam pieniędzy, co możemy zmienić, by to poprawić? Jak to zorganizujemy inaczej, byśmy mieli dla siebie i razem, i osobno więcej czasu? Oj, nie wyszło. Następnym razem zrobimy to lepiej. To wszystko brzmi banalnie? To kwintesencja dojrzałości. Antybanalna w działaniu. Na ten poniedziałek. Zrób inwentaryzację swoich myśli i zdań z ostatnich dni. Oznacz każde zdanie, które zaczyna się od nie mogę, nie da się, nie zależy ode mnie. Potem dopisz alternatywę, co jednak mogę zrobić. To nie jest coaching, to higiena psychiczna. I oczywiście życzę Ci, żebyś był tak słaby, żebyś była tak słaba w ofiarologii, aby otrzymanie Nagrody Nobla w tej dziedzinie było zupełnie nierealne. Jeśli masz wrażenie, że świat się na ciebie uwziął, pomyśl, może po prostu chce cię ruszyć z miejsca. Postscriptum. Gdybym miał więcej czasu, na pewno teksty w Słowie na poniedziałek byłyby lepsze i więcej ludzi by czytało. A tak na poważnie, dziękuję za wszystkie wasze miłe posłowia, które do mnie od was trafiają. Może wyślecie link do rejestracji znajomym. Niech ich też coś w poniedziałek rano wkurza.